Witajcie w naszym specjalnym wydaniu wiadomości. Dziś mamy dla Was wiele emocjonujących informacji z życia szkoły, związanych z Europejskim Tygodniem Zrównoważonego Rozwoju. Za chwilę zobaczycie niezwykły film, który promuje proekologiczne postawy wśród uczniów oraz pokazuje, jak możemy wspólnie dbać o naszą planetę.
Snow Music Studio. Snow Music Studio. Snow Music Studio. Snow Music Studio.
Chronimy planetę! Każdy gest ma znaczenie.
Dziękujemy, że byliście z nami w tym wyjątkowym wydaniu wiadomości na żywo. Mamy nadzieję, że film zainspiruje Was do podejmowania proekologicznych działań. Pamiętajcie, że każda zmiana ma znaczenie. Do zobaczenia w kolejnych wiadomościach.